Piotrze, otwieramy dzisiaj Gazetę Wyborczą i czytamy. Czeka nas drożyzna. E, autorzy artykułu sprawdzili ceny najpopularniejszych towarów w Polsce z gazetek promocyjnych. Piwo książęce jasne jedenaście i cztery dziesiąte procent w, w ciągu roku. Śledzie, śledzik na raz Lisnera prawie osiem procent wzrostu. Pepsi cztery procent droższa. Parówki Morliny sześć procent wzrostu. Dodatkowo y, drożejąca benzyna, która przełoży się zdaniem autorów artykułu na y, towary i usługi. Drożejący prąd, również wzrost. Czy czeka nas drożyzna?
Myślę, że nie, do, nie jest to do końca prawda. Autor artykułu zebrał bardzo osobliwy koszyk konsumencki. Gdybym miał się, miał konsumować tylko i wyłącznie dobra, które wybrali autorzy tego badania, myślę, że nie byłbym zbyt, nie, nie byłbym zbyt zdrowym człowiekiem. Natomiast parę rzeczy możemy powiedzieć. Część towarów, o których, o których, o których jest tutaj mowa, to są faktycznie dobra, które drożeją. Napoje alkoholowe, napoje bezalkoholowe, generalnie żywność przetworzona drożeje i to widzimy już w cenach, w cenach konsumenckich w statystyce publicznej. Tanieje natomiast żywność nieprzetworzona. I to niektóre takie bardzo medialne kategorie będą tańsze. Na przykład masło, to czeka nas, czeka nas etap dużo tańszego, dużo tańszego masła. Są kategorie, które nie, których w ogóle nie znajdziemy w tej, w tej gazetce. Jabłek nie zobaczymy, pomimo tego, że jak wiemy, są bardzo, bardzo tanie. Warzywa też nie należą do najdroższych, najdroższych obecnie towarów. Jeżeli zaś chodzi o koszty transportu i koszty energii, to trzeba pamiętać, że nawet w handlu, nawet w handlu detalicznym to nie są duże kategorie, wbrew temu, co się czasem mówi. Łącznie rozpatrywane koszty transportu i koszty energii stanowią około trzech, maksymalnie trzy procent łącznie kosztów handlu detalicznego i jeżeli przemnożymy sobie ten, ten wzrost, nie są to duże efekty. Dlatego myślę, że nie należy przesadzać z efektami drugiego rzędu i z, z konsekwencjami wzrostu cen energii. Ważniejsze pytanie brzmi, o ile wzrosną nasze rachunki, w jaki sposób zostanie rozwiązana kwestia rekompensat dla gospodarstw domowych i jak zostanie to ujęte w statystyce publicznej. Nad tym się będziemy musieli zastanawiać. Natomiast drożyzna sklepowa, w szczególności z gazetek promocyjnych, które chyba nie są dobrą miarą koszyka konsumenckiego i też do końca nie wiemy, w jaki sposób mierzą, w jaki sposób są, są reprezentatywne dla, dla tego, co kupują konsumenci teraz i jak, jak był reprezentatywny rok temu, to nie jest dość dobre, to nie jest dobra miara tego, co będzie z inflacją.
Poza tym kawa tanieje i czekolada tanieje, więc święta będą tańsze.
To prawda. Zresztą autor artykułu, wydaje mi się, dał nam furtkę, z której możemy skorzystać, mówiąc o tym, że zawsze możemy wybrać dobra, które, które tanieją. I tak w istocie rzeczy tutaj jest. Natomiast statystyka publiczna i polityka pieniężna musi patrzeć na najszerszy możliwy koszyk, który jest reprezentatywny dla wszystkich konsumentów, którzy robią w dalszych, w danej chwili czy w danym roku, w danym roku zakupy. Ten ewidentnie nie jest.
Więcej o inflacji w Pulsie Biznesu do słuchania, czyli podcaście Pulsu Biznesu, którego gościem jest Piotr.